Split payment dla wielu rozrachunków. W systemie raks możemy stworzyć jedno polecenie przelewu dla wielu dokumentów objętych metodą podzielonej płatności. Funkcja ta dostępna jest zarówno w module Księgowość, jak i Sprzedaż. Aby z niej skorzystać, wybieramy zakładkę Finanse, Rozrachunki. Z dostępnej listy wskazujemy te dokumenty, które mają zostać opłacone. Następnie wybieramy operację Wystaw przelew dla zaznaczonych rozrachunków. Widzimy listę pojedynczych przelewów. Zaznaczamy w dolnym lewym rogu checkbox Grupuj przelewy, a następnie zaznaczamy pole Podzielona płatność. Kwota V A T została zsumowana, a w polu numer faktury pojawił się zakres dat dokumentów, których dotyczy przelew. I zapisujemy. Działanie to możemy wykonać również bezpośrednio w zakładce Polecenie przelewów. Tworząc nowy przelew, wskazujemy kontrahenta, a następnie przechodzimy do pola Rozrachunki źródłowe. Zaznaczamy te, które mają zostać opłacone. Oznaczamy pole Przelew metodą podzielonej płatności. Kwota V A T została zsumowana. Pojawił się zakres dat, którego dotyczą wybrane dokumenty. W polu opis znalazły się numery wszystkich dokumentów, które obejmuje przelew. Dziękuję za uwagę.